Szkoda by było, żebyś nastrzelał sobie obciachu na oczach całego miasteczka.
Niepokojące. Bentley robi co może, żeby doktor stracił wiarę w siebie.
Haha!
To chyba już po nim.
A może to prawda. Mój fart już idzie na dno, mogę przegrać. Przegrać.
Lecz to nie koniec, bo ta gra wciąż trwa. Możesz wygrać. Krzycz, to płetwastyczny ja! Zęby mocno wbij w tę grę. Wygra ten, kto bardziej chce. Dzielny bądź, nie poddawaj się, nie. Jesteś mistrzem, pokaż, co w sobie masz. Przeciwników swoich straż, tatą jesteś tu najlepszym herosem. Dasz radę! Czas na strzał, każdy by tak chciał. Bądź zwycięzcą, zwycięzcą. To nie koniec, bo ta gra wciąż trwa. Bądź zwycięzcą.
Krzycz,
To płetwastyczny ja! Jestem, jestem, jestem zwycięzcą dziś. Jestem, jestem, jestem Czas na strzał, każdy by tak chciał.
zwycięzcą dziś!
Bądź zwycięzcą.
Krzycz, to płetwastyczny ja!
Oto rekin, za którego wyszłam!
Doktor Rekin zdołał zmienić bieg zdarzeń i wyrównał wynik w samą porę przed ostatnim dołkiem.
Strzeże go mój wróg osobisty.
Czyli Kraken.
Patrz i ucz się, maślana płetwo. Nie!
Doktor Rekin wciąż ma szansę wygrać, ale teraz wszystko zależy od tego rzutu.
Ach, dam sobie radę.
Będzie tak jak ostatnim razem. Nigdy nie wcelujesz do dołka, maślana płetwo. Zobaczysz. Maślana płetwa, maślana płetwa.
No dosyć tego! Przerwa!
Haha, proszę, to kłębek nerwów.
Co się stało?
Bentley ma rację, dam plamę jak poprzednim razem.
Po prostu musisz uwierzyć w siebie.
Albo wycofać się już teraz, zanim zrobię z siebie pośmiewisko.
No nie, wyciągnął nitkę. Zaraz, to jest to! Tato, jak twój pacjent ma próchnicę, to każesz mu się poddać?
Jasne, że nie. Każę mu wtedy używać nitki.
Właśnie, więc jeśli walczysz o cudze zęby, to zawalcz też i o siebie.
Masz rację. <laughs> Nie poddam się bez walki. Twój staruszek będzie walczył do ostatniej chwili.
Krótka przerwa właśnie dobiegła końca i doktor Rekin powrócił na tor.
Ale czy da radę Krakenowi?
Maślana płetwa nie ma żadnych szans.
Ej, Bentley!
Tak?
Nie jestem maślaną płetwą. Sam się przekonasz.
Wcelował!
O, słowo się rzekło. Pole golfowe zostaje oficjalnie otwarte dla wszystkich ryb.
Nie ma to jak minigolf!
Jesteś najlepszy!
Teraz każdy wie to, co ja wiedziałam od zawsze. Jesteś mistrzem.
A, mieliście rację. Najważniejsze to uwierzyć w siebie. No chodźcie, zagrajmy we trójkę!
Korzystaj, póki możesz, maślana płetwo. Jeszcze o mnie usłyszysz, jakem Bentley Barack.
Ej, uważaj!
Zaraz pokażę ci, co potrafię. Jicha! Udało się! Pokonałem Krakena!
Dobra robota!